Witamy serdecznie w części dwudziestej drugiej Nadzoru Starszyzny. Dzisiaj mamy wyjątkowy odcinek, bo jest z nami członek Smoke of Defeat, uznany support, wybitny gracz I O, Egellon. Witamy, Egellon.
Witam, witam wszystkich sympatyków drużyny Smoke of Defeat oraz stałych wielbicieli programu Nadzór Starszyzny.
Cóż tym razem przyniesie nam nadzór od Valve'a w docie, czy może jakieś skrypty, czy może jednak celowe samobójstwa, griefing, tyle możliwości.
Jeszcze jest podejrzany ruch czarów też był, czy to znaczy ruch, rzut czarów, tak? Tak to było dokładnie.
Tak, tak.
O, używanie skryptów Miposem!
Uuu.
Uhuhu, szykuje się niezła zabawa.
No, wygląda poważnie, wygląda poważnie.
I to strażnik, to strażnik tylko.
Zacznijmy od tego, jakie K D A ma to, a, ten Mipo już w tym momencie.
trzy, dwa, jeden, to Rubik ma pięć zero, to na razie nie ma, nie ma strachu.
Nie ma strachu, to nie jest tak, że Mipo ma dwadzieścia zero. <laughs>
Ciekawe, bo jest dwadzieścia dziewięć, siedemnasta minuta, także już się trochę wydarzyło. Ale te ruchy kamery w tych przypadkach z hakowaniem to są bardzo hardkorowe.
Tak. Czy to jest przypadek? <laughs>
<laughs>
Bo pachnie Ark Wardenem. <laughs> Coś chyba przyrzydził na skrypt, tak jak kupował. <laughs>
No tak, w sumie nie wiadomo, dlaczego tutaj był znacznik. No co, idziemy dalej. Mi powstaje.
Ładnie. Jak on gra w ogóle?
Tak. Akurat przy przełączaniu się między postaciami te ruchy kamery to mogą być takie dziwne, jak się używa tych skrótów, takich klawi- klawiatury, które, które przenoszą kamerę.
Skoro tak mówisz, to pewnie tak jest. Szczególnie jak się dużo razy tabuje, tak? To wtedy może być, jak ktoś ma na przykład centrowanie na bohaterze.
Tak. Ja z dzisiejszej gry Chenem dokładnie takie doświadczenia <laughs> miałem.
<laughs> No, po raz kolejny wychodzi, jakim jesteś prograczem. Ja dodam, że ja dzisiaj wygrałem grę Morphlingiem, więc
<laughs>
nie wiem, czy Dakki może się pochwalić podobnymi herosami co my. Czym on tam dzisiaj grał?
Bohaterami przez niektórych określanym miana, mianem wiejskich killerów.
Radiant's middle tower is under attack.
Wiejskie killery, wiejskie stuny.
A i tak drużyna taka, że nie da zrobić wyzwania.
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's bottom tower is under attack.
<laughs> No, to jednak nie jest Arc Warden.
To nie jest Arc Warden, przynajmniej jak na razie. <laughs>
Jak na razie tak.
Tak, zapowiadało się, no inaczej, jakby splitował I O tymi y, Miposami na każdej linii yy, i jednocześnie toczył dwie walki na dwóch liniach, nie? O, to, by, to byłoby coś już takiego.
Tak, tak. Jakby na przykład miał fokus na głównym Miposie, a drugi Mipos by rzucał wszystkie spele i zabijał, o. No ale tu na przykład yy, tepnęły się te Miposy do niego, a kamera jakoś tak nie skakała. Dlaczego tak? Da się jakoś rzucić inne Miposy do siebie, żeby nie, nie tabem tego to zrobić? Albo jakąś, nie wiem, grupą...
Może skryptem. <laughs>
<laughs>
Radiant's middle tower is under attack.
Może, może.
Okej. Miposy rozesłane.
Tak.
Dire's structures are fortified.
Hmm.
Hmm.
Nie no, raczej mimo że szybko ogarnie rozsyłanie jednostek, to ma te takie normalne dla ludzi przestoje.
Radiant's bottom tower is under attack.
Nie to co Arc Warden.
A w dodatku też ogólna strategia grania Miposem w sumie jest troszeczkę prostsza w tej materii, nie? Bo on po prostu tepuje te Miposy wszystkie i tyle.
Radiant's bottom tower is under attack.
Tak, tak.
Naprawdę złapie jednym Miposem i...
No i nie, nie ma takiej sytuacji, że kamera jest tam, gdzie nie ma akcji i dzieje się jakaś inna akcja, nie? Jednak takie skoki kamery są wtedy, kiedy się rozsyła takie miposy, nie? O, po prostu.
Tak. A poza tym widać, jak przeskakuje, teraz było dobrze na minimapie, że od jednego do drugiego, do trzeciego z- znacznika, jakby w sensie po kolei, tak jakby tabował.
Tak. Tak, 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 zgadza się. Także no... Kto wie, może jakiś smurf, bo to jednak Mipo, ale...
Tak.
Ale my oceniamy za skrypty i za griefing. I to chyba...
Yy, tak, dwójka to jest co?
Radiant's middle tower is under attack.
Krzyżowiec czy strażnik?
Strażnik.
Strażnik. No to ty jesteś strażnikiem, no to oceń, czy tak byś zagrał Miposem. <laughs>
Ja bym zagrał dużo lepiej.
Radiant's top tower is under attack.
Ja bym zrobił standardowy build Eye of Skadi plus Aghanim i bym biegł right klikować.
No. To przynajmniej wiemy, że nie smurfuje, nie?
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
<laughs> O, nie wiem, czy jest sens jakoś bardziej oglądać. Możemy sobie skoczyć do tych znaczników kilku jeszcze, ale
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
podejrzewam, że rywale po prostu zostali zmiażdżeni przez to, że jest silny Meepo i dostał parę reportów.
Radiant's middle tower is under attack.
Ale tu Rubik też ora, więc na przykład co się tu stało?
Radiant's middle
Wyszedł i nawet nie zabił.
No. Miposy na autoataku tam się cisnęły, jak on miał tam fokus na tego na, z Rapturem.
Tak, tak. Tak, nie, nie rzucały speli.
Tak, nie?
<laughs>
Nie było wtedy siatkowania na potęgę, nie wiadomo co.
Tak, tak.
<laughs>
Radiant's middle tower is under attack.
To co? Jaki werdykt? Niewinny, niewinny?
Niewinny.
Raczej tak, raczej tak, no bo tutaj jedyne tak naprawdę, okej, on robił sobie combo Blink, Ethereal, ściągał Miposy i to w zasadzie było tyle. Trochę tak jak patrzenie na tamtego Morphlinga ileś odcinków temu, który też był niewinny.
O, wiesz, nie da się wykluczyć. Tak, tak. No nie da się wykluczyć, że po prostu nawet jak nie jest smurfem, to zwyczajnie lubi Miposy, gra dużo gier, no to się nauczył tabować, nie? Też nie wiadomo, jakich cudów nie gra.
Tak, tak, a poza tym, a poza tym w zasadzie nic nie robił, nie? Tak naprawdę, właśnie nie było jakiegoś hardkorowego mikrowania tymi miposami w teamfighcie czy coś takiego.
Tak, to nie było tak, że jest teamfight, nagle trzy miposy się rozchodzą i jeden rzuca siatkę w jedno miejsce, drugi w drugie miejsce, nie? Co by się dało zrobić?
Tak, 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 nie? Tylko raczej wszystkie zaznaczone i right klikujemy, nie?
<laughs> Tak, tak. Dobra, dzięki Egellon, że towarzyszyłeś nam w tym odcinku. Miejmy nadzieję, że jeszcze zagościsz w nadzorze starszyzny.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Trzymamy kciuki za to.
<laughs> Dobra, tyle na dzisiaj. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.